Nie.
Są, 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 są. O, dostałem od...
Dach jeden.
Mhm.
Podnoszę.
Rzucę was znajdem. Chodź, wyjdziemy na niego i zabijemy go.
Nice.
No go.
B. Czy double? Nie, no może nie.
Nie wiem, jak dla mnie to jest najciekawiej wyglądająca mapa w grze.
Ta. Jest zajebista. Jest. <laughs> No, trochę po wczorajszym to tak.
Ona jest wielka, tam też można biec w tamtą stronę dalej?
Nie. Tam nie, tam już jest bariera. Ale ona jest gigantyczna. Mi się wydaje, że to jest takie 3 razy Las Vegas, nie? Nie wiem, tak mi się wydaje. Kurwa, jak rzeczy z tego łuku, chyba heada dostałeś.
Gdzie on jest? Widzę go, widzę go.
Jest, pod nami dwóch. Jump pad.
Pół HP ma ten light.
Ja pierdolę. Mhm. Mhm.
Nie wiem, nie wiem skąd on strzela.
Leciał jeden.
Leży.
Nice. Potrzebuję heala.
Moment, bije się z drugim.
Tam jeden, no.
Nice, nice. Nice, nice. Ice, ice, baby.
No i kurwa, no i ten tryb jest zajebisty, no. Ja nie wiem.
To gramy tylko to i tyle, nie?
No ale stare Rubina nie będziemy mieli.
No tam też nie wbijemy, mam wrażenie.
No w sumie. No ale ten Lewis chociaż kurwa diamentowy. Fajnie by było.
A co jest oprócz diamentowego Lewisa jeszcze? Są, są, są.
Nie wiem, ale to, no to pozostałe to lipa. No ale diamentowy Lewis.
No takie bez skiny.
Nie wiem. No to mówię. To czyli w sumie bez koloru.
Dobra, nie no, trzeba wbić tego Rubina, tylko to jest ile? To 500?
Ta.
O kurde.
No ale to po jak teraz, ale jak to wolno idzie, kurwa, nawet jak wygrasz, to... Wiesz, bo oni to...
Bo te gierki są dużo krótsze niż normalny ranked.
No oni, w sensie tak, oni to z myślą robili, że one są krótsze, ale kurwa, my przeważnie gramy w gierkę, gdzie jest na przykład 7-5. To trwa kurwa z 30 minut taka gierka przeważnie.
The contestants are definitely
No. Bo, no, w ataku nie masz szans.
this level of intensity.
Znaczy ja tak patrzyłem po komentarzach, to tak co piąta osoba narzeka, a te cztery liżą dupę, że jest fajnie. Więc no. No tak. I tak im kurwa idzie dobrze w tym trybie, bo wiesz, bo wszyscy byli przyzwyczajeni do cash outu.
W sensie... Nie wiem. Czemu nie zrobili rankedów, że możesz grać tu i tu?
No tak.
W sensie, no ja wiem, czemu tak zrobili, bo generalnie pamiętam, że był problem z matchmakingiem.
Albo... No tak.
A tu masz mniejszą liczbę graczy potrzebnych, więc zawsze szybko znajdzie. Szybkie gierki.
No to niech zrobią rankedy, że są, jest półfinał i finał i chuj. Niech skrócą o jedną rundę jeszcze. To będzie 12 osób wtedy. No to samo wyjdzie praktycznie. No kurwa, no to jak już w takim zamyśle robią, no to kurwa... Na chuj.
Ej, bo C jest 35 metrów. Przejmiemy to pierwsi i jeszcze przejmiemy tamto.
No takie... Ta... Jest sam konas!
U mnie jest, u mnie jest, u mnie jest na platformie. Dobra, ja go zabiję. Nie wiem, jak on się tu znalazł w ogóle, ale...
No jumpem leciał.
A, okej. Jest tam, no.
Tak, no.
Chcemy tam już pojechać?
Nie, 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 nie.
Nie, dobra, nie.
We've reached the end of this game show event.
A...
Jest light gdzieś tutaj. Na tym daszku gdzieś tu słyszałem, że na niewidce biegał.
Jest coś, no. A gdzie? Kurwa, spadłem! U mnie! O, ja pierdolę! Mam.
Jeszcze heavy jest.
Dasz radę?
A.
They're definitely
Ja się zablokowałem.
Ta.
Dawajcie już.
Ty jump podał w wodzie. Mam jednego.
Pod tobą jest mimo jeden.
Ta.
On mieczami blokuje, to ty.
O! Na hita. Nice. I jeszcze obok. Miecznik. Ostatni, ostatni gościu, ostatni gościu, ostatni gościu tam został.
Can anyone stop them?
U mnie jest. Zabiję go. Albo ty go zabijesz.
Przejmuj. Woda jest dodana, ja pierdzielę.
Następna pod wodą, wszyscy pływamy.
<laughs>
To też by było ciekawe. To się bez sensu, ale... Mam gościa na sobie. Łucznik. Mogę go nie zabić.
Mhm. Nice.
Jeszcze jeden jest przede mną centralnie.
Mhm. <laughs> A to ile to możesz parować?
No, chodźcie. Możesz cały czas, tylko po prostu to z przodu, z przodu. Daję linkę tam.
Dawaj. A przejmuję od razu.
No duży opór, nie?
Daj tą szóstkę, gościu. Szkoda, że tej szóstki nie przyniosłem. Ej, daj mi zipa tam, ja potem tą szóstkę i rzucę ją. Dawaj, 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 dawaj.
Nie mogę cię na górę dać, nie mogę cię na górę dać.
Chłopaki, rzucam, rzucam szóstkę, rzucam szóstkę. Dawaj. Dasz radę?
Nie,
Szkon!
Ładnie tu.
Zajebista jest ta mapa, nie wiem. W porównaniu do tamtej, co była to.
Dzięki, ja jestem na paralizatorze.
O Boż. Ja na hita u mnie. Nie, że.
This is what it's all about, partner.
A ty żyjesz, dobra.
Ja cię spróbuję zaraz podnieść.
Kurwa, ale ja będę bezużyteczny. Jump, jump, jump był. Coinować?
Ja idę po ciebie. Niewidzialny.
Masz zipa, masz zipa? Dawaj na dach do niego.
Mam.
Okay, let's go. Here's a shortcut. I'm reloading.
Dwóch.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden idzie.
Podnoś.
Bringing you back.
Jest, jest, jest u mnie.
Dobra, chodźmy, chodźmy A. Wyjebane w nich.
A bo my się bijemy o co? Tutaj w zasadzie.
<laughs> No właśnie.
Plecy jest. Dwóch. Ja biję lighta.
Dobra, dojazd, dojazd, dojazd. Mam. Dobra, idziemy, idziemy, dawaj, szybkie, szybkie. Dobra. Dawaj, dawaj.
Jest, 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 jest.
Jest na końcu. Przejmuj od razu. Dobra. Przejmuj, przejmuj, przejmuj. Przejmuj, przejmuj. Nice. I dawaj się B.
Tu nie ma co. Ej, tu jest zajebiście, patrzcie, nie ma co stać na platformach, tylko co tu idziesz, nie?
Dobra. U mnie? O kurwa. Nie, no nie mam szans go trafić tą strzelbą. Jak on mi tak kurwa strajfuje.
Defuj go, albo ja go defuję. Ja bez defa jestem.
Mamy czas, mamy czas, mamy czas, spokojnie jeszcze. Dawaj, dawaj typa, dawaj typa. O nie.
Oj.
Nie. Dobra, dawajcie tylko.
Możemy ich zwipować.
Plecy. I tak jeszcze. Dwóch, no.
Mam mleko. Dostaję, dostaję, dostaję.
Plecy. Nie. Dawaj go. Nice.
O.
Czwóra dawajcie.
Mhm.
Vault 4, heading out. Setting a zip line.
Tu będę grał bounce'ami chyba, wiesz? <clears throat> Tu jest za dużo takich pochyłych rzeczy, żeby fajnie je postawiać.
The excitement keeps building, Scotty. I can hardly wait for what's in store.
Kurwa mać.
Idą, idą, cała ekipa. Rzucam mu to i skakuję mu na twarz.
Ko mnie? Mam. U mnie ostatni.
Nie, ostatni jeszcze jest heavy.
Nie, to jeszcze wina.
Keep working its magic.
Heavy jest na górze tam, oznaczyłem wam.
Daję paczkę. Mhm.
Ja do niego tam wjeżdżam. Oj, nie wjeżdżam do niego.
Aggressive and impressive.
<laughs> Drabina mu się kurwa włączyła, ty.
Idziemy na dwa?
Można zaryzykować w sumie.
To są trzy lighty.
No niech się potłuką tam.
Tutaj
Dobra, bo jak nawet to jedna drużyna przyjmie, to jeszcze tak przyjdziemy, nie? To jakby bez znaczenia.
są na dachu.
Mhm.
Nie wiem, gdzie on jest.
Ja nie żyję, on jest tutaj na oknie.
They can stroll past all the hazards in this arena. It's not easy, that's for sure.
Przyjmuję. Podnoś go szybko. Nie, no kurwa, drugi jeszcze! Przejmuj, przejmuj! Nie, już koniec ekipa.
Weaving through opponents.
Co tu się dzieje?
Gramy dach może, co?
Here's a zipline.
Bo to wokół tego daszku jeździ.
Nie, to pojedzie tam.
Nie, to tu jeździ wokół.
Nie, no widzisz, jak jest linka narysowana, po której jeździ trajektoria jakby tego lotu.
Aha, okej.
Chodź tutaj, na lewo zeskoczymy, chodź.
Kurwa, to... Pamiętaj, że to są lighty, nie? I tam mogą szybko się dostać.
No my też. <clears throat> O kurde, ale będzie wymijka.
Idę do ciebie. Dawaj na platformę, dawaj na platformę. Grzegorz, chodź! Chodź! Chodź do mnie, chodź do mnie. Chodź do mnie.
Jeszcze jeden jest. Przejmuję. Jeszcze chwilę.
No już.
Prawo macie.
Blisko mnie.
Frag grenade sent.
Mhm.
And just like that, we've got our first elimination of the match.
Ja nie żyję, chłopaki. Mnie heavy dopadł.
They didn't forget to stretch.
Nice, jest.
Ja pierdolę.
Ale unlocka z tym grubym miałeś. Ładnie. I wipe.
To my aż tacy dobrzy byliśmy po prostu. Oj, stary. U mnie, u mnie, u mnie, w piwnicy.
Someone called for a doctor?
Widzę, widzę, widzę. Kurwa. Nie no, ten dash to jest... U mnie, u mnie. Paki przejmuje.
No ale tu już nie dam. <laughs> Pójdą na B, mi się wydaje. To chodźmy tu od lewej. Zaryzykujmy, że pójdą B. A C jest nawet za nami, więc muszą iść B.
Tak.
Duża jest ta mapa, ty.
Kurwa, no gdzie?
Heavy na pół, heavy na pół, heavy na pół.
Nie.
Ja nie przeżyję tego, bo heavy RPG dał. Heavy jest na zewnątrz, od lewej strony wam idzie. Miłosz, plecy.
Ja nic nie widzę. U mnie, no.
Jestem bezpieczny na defa, ja jestem bezpieczny na defa.
Na zewnątrz, jest na cash outie. Dawaj, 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 dawaj. Jest po prawej, prawej. Na dół zeszedł.
On nie ma dużo. Pięknie, dobra, defuj. Tak. Jeden leży, heavy, heavy low.
Drugi leży.
Oj, na razie.